Każdy z nas jest troszkę asymetryczny. Często przed operacją nie zdajemy sobie z tego sprawy, że po jednej stronie żuchwa jest bardziej wypukła, po drugiej mniej i dopiero po takiej analizie albo po operacji, kiedy pacjenci siebie analizują, zaczynają na to zwracać uwagę. Sam lift do tego nie doprowadza, natomiast nasze skoncentrowanie uwagi na tym, na tym, jak wyglądamy po operacji, może doprowadzić do tego, że dochodzimy do takiego wniosku, że jesteśmy troszkę asymetryczni. I to e, rzeczywiście e, tak jest. Jesteśmy asymetryczni przed operacją i pewnie będziemy po takim zabiegu również. Dlatego, że zaczynamy na to zwracać uwagę, to, to zaczynamy punktować. Jednym, jednym z powikłań, które zdarza się wyjątkowo, wyjątkowo rzadko, ja od trzydziestu lat nie widziałem takiego, takiego powikłania, jest porażenie nerwu twarzowego. I w takiej sytuacji mimika twarzy e, może być e, zaburzona. To co, to, co może się zdarzać i statystyki mówią, że to się zdarza do jednego procenta przypadków, to e, czasowe, czasowy niedowład którejś z gałązek nerwu twarzowego, który skutkuje tym, że gdy mówimy, kąciki ust poruszają się troszkę inaczej, bądź brwi nie unoszą się tak samo po jednej czy drugiej stronie. Ale te sytuacje są przejściowe i mijają po sześciu do ośmiu tygodni. W przypadku deep plane'u, czy, czy tak jak i w innych rodzajach liftu, blizny są wokół uszu. Przed uchem staramy się prowadzić to, to cięcie właśnie, żeby nie przed, a za skrawkiem ucha, żeby tej kreski tu nie było widać. Natomiast blizna jest albo nad baczkiem, czasami dookoła baczka, w zależności od tego, jak, jak będzie lepiej po operacji. Potem uciekamy do ucha, dookoła płatka i z tyłu za uchem wzdłuż włosów. Tu jest usytuowana blizna. Jest to dość długa blizna, około dwudziestu centymetrów, natomiast e, umiejscowiona w, takiej, w takich okolicach, w których bardzo trudno ją dostrzec. Jeżeli korygujemy przy okazji szyję, to dodatkowa blizna jest w fałdzie, którą każdy z nas ma tutaj pod bródką.
Okres rekonwalescencji po liftingu, a ja zwykle mówię swoim pacjentkom, że wynosi dwa do trzech tygodni. Zwykle jest tak, że szwy zdejmujemy około dziesięciu do dwunastu dni po operacji i od tego momentu już zwykle nie ma wyraźnych zasinień ani dużego obrzęku, ale ja mówię swoim pacjentkom, żeby się przygotowywały na to, że trzeba będzie się ukrywać przez dwa do trzech tygodni. Ostateczny efekt zwykle oceniamy po trzech miesiącach, choć często pacjentki wtedy jeszcze zwracają uwagę na takie zaburzenia czucia tu w okolicy przed uchem, które mijają w ciągu sześciu miesięcy, ale już tego nie widać. Po lifcie zostają blizny w ukrytych miejscach. Na twarzy goi się zwykle dobrze i te blizny są bardzo delikatne i trudne, trudno je dojrzeć. Natomiast dbałość o te blizny w postaci ich natłuszczania, czy laseroterapii, czy stosowania plastrów czy kremów z silikonem na pewno sprzyja gojeniu i daje efekt jak najbardziej delikatnych blizn później. W naszej klinice funkcjonuje fizjoterapia estetyczna, gdzie fizjoterapeuci zajmują się stanem skóry i stanem pacjenta po operacji i oni również wdrażają procedury, które zmniejszają widoczność blizn. Po liftingu aktywność fizyczna jest ograniczona, no z pewnością przez dwa do, do trzech tygodni, póki okres rekonwalescencji bezpośredniej się nie skończy. Ale oczywiście od samego początku możliwe są spacery i poruszanie się, normalne funkcjonowanie. Nie ma nakazu zalegania w łóżku i chorowania. Wręcz odwrotnie, staramy się motywować pacjentów, żeby ruszali się jak najwcześniej. Do takiej pełnej aktywności fizycznej natomiast można wrócić po sześciu, ośmiu tygodniach bez żadnych obaw. Zwykle po trzech tygodniach od operacji można wrócić do normalnych swoich obowiązków i do pracy. Czasami w związku z tym, że blizny są jeszcze lekko zaróżowione bądź zaczerwienione, wtedy można już stosować makijaż taki kamuflujący i nikt z pewnością się nie zorientuje, że jesteśmy świeżo po operacji.
Po lifcie zwykle po trzech miesiącach ja widzę swoje pacjentki czy pacjentów do tak zwanej kontroli. Wtedy ten efekt już jest trwały, natomiast czasami pacjentki zgłaszają czy to drętwienie, czy lekki obrzęk policzków, ale tego już specjalnie nie widać. Więc te wszystkie, wszystkie niedoskonałości myślę, że spokojnie po sześciu miesiącach możemy ocenić jako efekt ostateczny. Obrzęk i zasinienie jako skutek każdej operacji z pewnością występuje w różnym nasileniu, w zależności od tego, jak kruche naczynia są u danej pacjentki, jak gruba bądź cienka skóra. Więc zakładamy, że na pewno mogą być one widoczne przez dwa do trzech tygodni, czyli w czasie tej wczesnej rekonwalescencji, a po tym okresie zwykle już nie są widoczne, choć pacjentki mogą to odczuwać. W naszej klinice każdy zabieg operacyjny wyceniany jest brutto. Czyli pacjent dostaje informację o tym, ile będzie kosztowała cała procedura. Cała procedura to znaczy operacja, znieczulenie, pobyt w klinice, wszystkie opatrunki, które trzeba będzie wykonać i wizyta kontrolna. Więc po wpłaceniu sumy, którą pacjent usłyszy, potem za nic już nie dopłaca. U nas w klinice niestety nie wykonujemy zabiegów w systemie ratalnym, natomiast a, pacjenci dostają taką informację, że mogą skorzystać z firm, które udzielają takich, takich kredytów i a, my w tym nie uczestniczymy, ale umożliwiamy taką sytuację. Pacjent, zgłaszając się z jakimś problemem na konsultację, uiszcza oczywiście opłatę za tą, za tą konsultację. W trakcie tej konsultacji jest badany, są zbierane wywiady i otrzymuje informacje na temat proponowanego zabiegu, na temat powikłań i tym podobnych rzeczy oraz informacje, jak ma załatwić sobie, o, powiedzmy załatwić termin zabiegu. W momencie wpłacenia za zabieg już potem za nic nie dopłaca, czyli te wszystkie wizyty pooperacyjne są wliczone.
Zabieg liftingu, czy to deep plane, czy S M A S, czy innego, nie zatrzymuje czasu. Niestety i te procesy starzenia, które, które będą, e, do tej pory trwały, będą nadal trwały. Więc, e, niestety nie jesteśmy w stanie powstrzymać tych procesów. Ale sam zabieg jako taki nie powoduje przyspieszenia tych procesów. Czasami wykonujemy tak zwane wtórne, e, facelifty. To się zdarza najczęściej dziesięć piętnaście lat po wcześniej przeprowadzonej operacji, więc niewykluczone, że pacjentka po takim czasie ponownie będzie się kwalifikowała do takiej procedury. Część procesów starzenia możemy opóźnić, nie uciekając się do, e, chirurgii. Zabiegi medycyny estetycznej, e, mezoterapii i tym podobne, na których ja się specjalnie nie znam, służą temu, żeby poprawić jakość skóry, zwiększyć napięcie tkanek, e, policzków. Są jak najbardziej wskazane. Niestety nie powodują one uniesienia tkanek twarzy, czyli nie powodują liftu. Choć w medycynie estetycznej funkcjonuje takie pojęcie jak lift bezoperacyjny czy nieinwazyjny, to nie ma to z realiami nic wspólnego. Dźwignąć policzek można tylko dzięki faceliftowi.